To było dobre.
Mhm.
Lemurkata.
To co, wchodzimy?
Tak.
Patrz, Radek, tutaj ten goryle przechodzą.
Małpy.
Nie.
Tu ma być
Walkę, coś takiego.
Lotopałanka mała.
No to poładzią coś.
Lotoponkę?
Nie świcą w tym? Czy to jest jedzenie?
Potolon. Konkę.
Potolonkę, potolokonkę.
No ona tam śpi.
Śpi tam.
Takie
Konki.
Taka połamana.
zwinięte.
Konki? Gdzie jest konki?
Tam w środku, w tym kółku, takie zwinięte.
Ojejku, taki maciupek.
No one małe są.
Konga.
Sugar glider.
Pederasta.
Kong.
Sugar glider.
No tak, bo one w nocy dopiero buszują.
Ło, jaki jaszcz.
A tu drugi.
A tu?
Ale mają zarodne mają to, nie?
Ojej.
To jest...
No.
Ale już wielkie smoki.
To jest jakaś krzepa.
Dobra, wchodzimy do goryli?
Tu nie ma szyby.
Ale hamak zajebisty mają. Jest.
Nie ma nikogo.
Jeszcze jeden bongo nazywa.
Są goryle.
O.
Śmieją się z nas. Ale
Powiedzieli, o, są goryle. To samo powiedzieli. Na pewno tak.
szczególnie zrobiłem tak.
Tutaj jest Semiri.
Taki puchaty. To są dwie. No to mogą być nawet trzy.
Eulemur rufus.
No to tak.
Się tam w rogu.
Mrówkojad. A to jest ten, co robi tak o.
To ma.
What's up?
To on? Patrz, ma młode.
Tak, tak.
Nie, to drugi jest.
To są te ziomek, co wiesz, co robią.
A.
O, to są.
Lubię
Jeden.
Znalazł sobie leżankę jeden.
No.
Na drugim?
No. Co tu się tu?
Ale łapy mają, zobaczcie na tym mięśnie.
No, zapasy. Nie będziesz mi tutaj się ruszał.
Spadaj z mojego miejsca.
Ale mają śmieszne futerko, wygląda jak taki Karen.
Kto wygrał?
No, jeszcze nie wiemy.
I zaraz ten na dole zaśnie i...
Tak mówisz. Tu chyba nic nie ma.
O, jest leniwiec!
Co?
Dwa są.
No, można tą prędkość zauważyć.
Jakie pazury ten na górze ma. Nie. Patrz.
No ten na górze trochę szybszy niż ten na dole.
A jakieś takie dziwne te pazury ma, nie?
No, powykrzywiona jest.
Do zaczepiania piękno.
Tą rękę wykręcił.
No zobacz, jak na ściance, nie?
Mhm. Wieszaki.
I co teraz zrobi? Noga jedna. A, odczepił.
To wszystko jest w przyspieszonym tempie.
Ale siłę ma, zobacz.
Mhm.
Ja wam potem przyspieszę to wideo.
Nie, ten... Aha, tamten ma troszkę inaczej te pazury.
Mhm.
Powykrzywiane.
Jeszcze się drapie. A one walczą.
<laughs> One robią nabieg na siebie.
Tak. A tu jeszcze są na dole te pancerniki.
Myszki! Nie zauważyłam ich wcześniej, widzicie je?
Pokarm dla nich. A jedzą mięso, tak?
Mhm. Druga uciekła, ale...
No i co? I walka się rozpoczyna.
Gdzie tam bolita jest?
A widzisz myszki? Widzę jedną.
No.
Białe myszki.
A gdzie pancernik jest?
Druga już tam była.
Pewnie w tych, może w noży, po tym.
W norce.